Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, ja jestem Kosy, dzisiaj wam zaprezentuję, jak zrobić drapacz chmur. Materiały, które użyłem do budowy, znajdziecie w opisie pod filmem. Na początek wymiary, mianowicie układ jest bardzo prosty, mianowicie dwa czarne, e, oczywiście to są czarne e, klocki betonu, więc tak, dwa czarne, trzy białe, dwa białe, jeden biały, dwa białe, jeden biały. Tutaj mamy cztery klocki, dwa białego, dwa czarnego, ten układ. Yy, I tak naprawdę tu już się może trochę powtarzać, ponieważ no to jest to samo, yy, co po tamtej stronie. Po prostu musicie zrobić na kształt yy, coś takiego. Następnym krokiem będzie zrobienie dwóch słupów z czarnego betonu aż do kratki sto trzydziestej piątej, czyli po prostu sto trzydzieści pięć bloków, bloków czarnego betonu w pionie. Następnym krokiem będzie podwyższenie jeszcze kratkę do sto trzydziestej szóstej. I tak, mamy tutaj cztery kratki wysokości i szyba taka. Tu jest je, tu możecie od razu taką odrom-, ogromną kolumnę zrobić. Tu są te trzy kratki, co nie? Tutaj robicie jedną po prawej, a po drugiej stronie po prostu po lewej. Tak to powinno wyglądać. Więc tak, cztery kratki od góry albo od dołu możecie sobie zacząć. To jest bez znaczenia. Aż wam pokażę, możecie sobie tak zrobić jak ja wejście, a możecie inaczej. Ja zrobiłem tak, może jest ładne, może nie, ale możecie też sobie coś takiego zrobić. Ja sobie tak po prostu dodałem, oj, tutaj trzeba naprawić. Proszę bardzo, możecie sobie takie wejście zrobić, tutaj jakąś szybkę możecie dać, powiedzmy, nie wiem, taką szybkę i jeszcze takie, nie wiem, rozsuwane drzwi, że no to po prostu szybę dacie, a nie szkło. No i proszę bardzo, patrzcie, cztery kratki wysokości betonu, potem taki kwadrat z, ze szkła barwno, barwio, barwionego. Cztery kratki, szkło, cztery kratki, szkło, cztery kratki, szkło. I tak cały czas aż do sto trzydziestej szóstej kratki. Gdy już mamy to, ten cały ogromny słup zrobiony, dalej w całą resztę, ten cały okrąg podwyższamy sobie o cztery kratki do góry z białego betonu. Wiadomo, tutaj wszystko jest zachowane, ale na piątej kratce już robimy, e, wszędzie na czarno. A potem już, e, znowu pięć kratek, dokładnie, i na piątej cyk, wtedy, nie? W tym, w ten sposób. Potem znowu Macie trzy, cztery, pięć, sześć, uj, oj, oj. Czekajcie, dwa, trzy, cztery. Ja umiem w ogóle liczyć, proszę, proszę państwa. trzy, cztery, pięć, pięć, normalnie. pięć, cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cyk. I te potem już co pięć kratek aż na samą górę. Kiedy już zrobiliśmy coś takiego, taki słup, to na samej końcowej kratce usuwamy biały blok i wstawiamy za to czarny. I oczywiście teraz cały ten okrąg, mu-, okrąg musi być w ten sposób zapełniony. Czyli mianowicie tu musi być na pewno, tu musi być na pewno i tak cały okrąg, co nie? I tak musi, ja wam zaraz pokażę efekt końcowy. Tak więc, drodzy widzowie, tutaj to jest właśnie efekt końcowy mojej ciężkiej pracy. E, ja wam polecam oczywiście zrobić najpierw ogromne słupy, a potem dopiero każdą partię po prostu przekrajać tymi czarnymi klockami betonu, ale to już według waszej decyzji możecie sobie to zrobić. E, w tym momencie mm, dach, e, ja bym powiedział, że też jest do waszej dyspozycji, ale ja to już teraz, e, bym chciał na waszych oczach sobie trochę zrobić, e, tego dachu. Więc ja bym chciał z tego na przykład, ale to każdy sobie z innej rzeczy mo-, mógłby, y, zrobić. Ja sobie zrobię coś takiego. Wiadomo, na P S-ie to ciężko się robi każdą budowlę, ale to powiem tak, takie budynki to w Minie, no to, to jest kurde tradycja, żeby robić, bo to jest gra, y, o fajnych budowlach i super maszynach, których nikt nie wykorzystuje, y, ponieważ nikt ich nie umie zrobić, bo są skomplikowane w Minecrafcie. Teraz trochę mówię od rzeczy. Dobra, a wracając. Yy, to jest taka, o, tak, może nie jest podłoga, ale to jest, mm, to jest dach. W miarę wygl- będzie wyglądać jak dach. Ja zawsze z tego będę robić dach. Mogliście zauważyć, że to jest po prostu ta mapa, gdzie robimy wszystkie yy, poradniki. Także się nie zdziwcie, jak widzicie gdzieś indziej jakieś inne budowle, czy przygotowane na inne odcinki. Nie musicie się tutaj nic, o nic martwić. Dobra, lecimy sobie. Powiem tak, a właśnie. Yy, tak naprawdę to już kończymy, bo Bo to jest efekt końcowy. To jest, moi drodzy, efekt końcowy. Ja sobie pójdę na sam dół. Tutaj nie zwracajcie na to uwagi. To będzie może na inny dzień w ogóle. Patrzcie, to, to jest ogromny wieżowiec, który właśnie chciałem wam pokazać. Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie tutaj suba, dzwona, żebyście byli na bieżąco. E, polecam wbijać do innych kanałów chłopaków, czyli Daniela i Marcioha. Nazwy w opisie pod filmem, materiały także, które wykorzystałem tutaj będą w opisie pod filmem, chociaż ich jest mało. Głównie to był beton, niebieskie barwione szkło, e, przepraszam. A, dobra, jednak szkło e, i pół bloki z mm, gładkiego kamienia, ale ja wam to zamieszczę w opisie, żebyście wiedzieli. E, no i tak naprawdę to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!